Yo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski i witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. I dzisiaj zrobimy sobie kolejne zestawienie, bo bardzo lubicie zestawienia, tak więc dzisiaj kolejne zestawienie, a jest to zestawienie top 5 polskich graczy na ogólnym rankingu, w ogólnym rankingu Shakes and Fidget, czyli top 5 najlepszych graczy w Polsce. Bardzo fajny, ciekawy ranking, myślę, że każdego zaciekawi. Sam jestem, powiedzmy, podekscytowany takim rankingiem, że mogę taki właśnie dzisiaj dla Was zrobić. Tak więc zaraz zaczniemy i pamiętajcie oczywiście, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj oczywiście ogłaszamy sobie ogromny, kolejny, już nie wiem, które palce mi brakuje, konkursik na grzybki, a będzie to kodzik na powiedzmy 100 grzybków. Żeby go wygrać, ze względu na to, że ostatni konkursik, w którym musieliście zebrać jak najwięcej łapek w górę, przerósł moje, że tak powiem, oczekiwania, dlatego ten będzie bardzo, bardzo, bardzo podobny. Tak więc zasady konkursu są niezwykle proste. Oczywiście na początku wygrywa osoba, która zbierze najwięcej łapek pod swoim komentarzem, a komentarz robimy, co chcielibyście, aby było dodane do, powiedzmy, następnej aktualizacji z Shakes and Fidget. Co byście chcieli, żeby po prostu zmienili albo, nie wiem, coś usunęli w Shakes and Fidget. I oczywiście, tak jak wspomniałem, wygrywa osoba, która zbierze najwięcej łapek w górę pod swoim komentarzykiem. Tak więc oczywiście zapraszam, zachęcam do udziału, bo jest o co walczyć, jest walka o 100 grzybków i oczywiście musicie zostawić subskrypcję i łapkę w górę pod tym filmikiem. Tak więc jeszcze raz Was serdecznie do tego zapraszam. A my przechodzimy już do rankingu top 5 polskich graczy w ogólnym rankingu Shakes and Fidget, czyli top 5 najlepszych graczy w Shakesa. I miejsce piąte otwiera gracz z serwera S23, polski serwer 23, a jest to gracz Best z gildii Witchers, poziom 645. Cześć, ma prawie 2 miliony, 1 958 565 i jest to zwiadowca, 645 poziom. Sprawdźmy sobie tylko jego statystyki. Zręczność 324 tysiące, wytrzymałość 200 tysięcy, obrażenia masz 106 milionów. Będziemy sobie tak szybko tutaj przechodzić. W opisie start zaczął, zobaczcie, jaki wytrawny gracz, 25 maj 2013 roku. No to już naprawdę konkretnie 600 level wbił 27 sierpnia 2021 roku. Tak więc powiedzmy, no jakieś prawie półtora roku temu. No i zobaczcie, przez półtora roku 45 levelków, tak więc to już nie przelewki, tak? Tak więc otwiera nasze zestawienie gracz Best z serwera 23 polskiego zwiadowca. I numer 4 w naszym zestawieniu. Czwarte miejsce w rankingu najlepszych polskich graczy w Shakes and Fidget zajmuje Sleepy z serwera 13 polskiego, tak więc taka, że tak powiem, pechowa liczba 13 dla Sleepy'ego chyba taka pechowa nie jest, bo znalazł się w naszym szczęśliwym shakesowym rankingu. Jest to wojownik, poziom 648. Siła 326 tysięcy, wytrzymałość 232 tysiące, obrażenia 82 miliony, punkty życia miliard 629 milionów 244 tysiące. Tak właśnie wygląda najlepszy, czwarty najlepszy polski gracz w Shakesika. Co ma tutaj w opisie? Muminki, zapraszamy aktywnych graczy od 380 levelu, a takie tylko dla expa, nic osobistego. I cześci ma 2 369 744. Czyli mamy piąte miejsce zwiadowca, czwarte miejsce zajmuje wojownik. I teraz, moi drodzy, zaczyna się podium, czyli top 3 w naszym rankingu. A miejsce trzecie zajmuje gracz serwera S22 i jest to znowu zwiadowca. Tak więc mamy zwiadowca, wojownik i teraz znowu zwiadowca. I jest nim Bociek 17 z gildii Sparta, poziom 620. I sprawdźmy sobie, co on tutaj ma. 325 144 zręczności, to daje mu 102 miliony obrażeń i wytrzymałości 241 tysięcy, miliard 295 milionów punktów życia. Tak więc już mamy dwóch zwiadowców w naszym rankingu top 5. Bociek 17 otwiera nasze podium najlepszych polskich graczy. 620 poziom. Zaczął, nie ma niestety kiedy zaczął dokładnie. 500 level wbił 30 listopada 2019 roku. I jesteśmy coraz, coraz wyżej w naszym rankingu. Tak więc miejsce numero uno dos! 3RK, ERK, jak kto woli. I znowu zwiadowca, moi drodzy, znowu zwiadowca. Mamy zwiadowca, wojownik, zwiadowca, zwiadowca. Zajmuje drugie miejsce w rankingu najlepszych polskich graczy. Poziom 641 i ma 331 220 zręczności, co daje mu 106 milionów obrażeń.
No i punktów życia aż 1,5 miliarda. A sprawdźmy sobie z ciekawości, jakie mają już kamyczki na takich serwerkach. 2154 ma chyba największy, no. 2154. Tak więc kolejny zwiadowca w naszym zestawieniu jest to gracz ze świata S14. I proszę Państwa, teraz ogromne brawa, wszyscy wstajemy z miejsca. Numer 1, top 1, najlepszy polski gracz w ogólnym rankingu Shakesa. I tak świetne miano przypada graczowi z pierwszego polskiego serwera. Jest to Maguś Markow z gildii Burning Dragons. 362 755 tysięcy 755 starczy, widzicie, ja chyba na matematykę nie chodziłem, co daje mu 212 milionów obrażeń i wytrzymałości 222 056, co daje mu 624 miliony życia, poziom 651. Najlepszy polski gracz w ogólnym rankingu, czyli top 1, jest to Mac z serwera pierwszego polskiego. Cześci ma 1 935 440, tak więc brawo, brawo, brawo. Markow jest w tym momencie numerem 1. Oczywiście brane były pod uwagę serwery polskie, tak? Wszystkie polskie serwery. Start 12 maja 2011 roku. Tak więc tak to się w tym momencie plasuje. Myślę, że ranking się Wam podobał. Pamiętajcie oczywiście o konkursiku, o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I dzisiaj w komentarzyku jako konkursik na 100 grzybków, jeszcze raz Wam przypomnę, piszecie, co chcielibyście zmienić, wprowadzić w Shakes and Fidget i osoba, która zbierze najwięcej lajków, wygrywa kodzik na aż 100 grzybków. Tak więc taki fajny buścik ode mnie kolejny. A co, my może na chwilkę sobie odwiedzimy naszego Zielonego Bera z W58. Co tutaj się wydarzyło? Mamy już poziom 302 i jak widzicie wreszcie pełne EQ w naszych berylkach, tak? Tak więc no tutaj troszeczkę się już nam pozmieniało. EQ też troszeczkę tutaj nadrobiliśmy po 390, czyli takie, jakie mniej więcej powinniśmy w tym momencie mieć. No ale tu widzicie, troszeczkę już mam pochrzanione, bo mam 15 500 inteligencji i wytrzymałości 15 700, ale sobie za chwilkę to właśnie będziemy nadrabiać. W lożkach Na razie stoimy, bo stwierdziłem sobie, że zrobimy sobie taki ogólny, fajny odcineczek, gdzie będziemy starać się zamknąć jak najwięcej lochów. Zobaczymy, jak nasz Bard będzie sobie właśnie z tym radził. I dzisiaj pokażę Wam jeszcze tak w skrócie na samym końcu. Dzisiaj znaleźliśmy sobie Paladonka. Będziemy go mogli znaleźć w krainie Erogenii podczas wydarzenia Epickie Szaleństwo. Kolejną rzeczą, która działa się na live, czyli ci, którzy byli na live ze mną, oczywiście wiedzą, znaleźliśmy już sobie Szczerbunka, tak więc mamy już naszego Pokemonka do zamknięcia ziemi, która jest oczywiście dla nas mega, mega ważna. Pamiętajcie, że ostatnio, jeżeli ktoś ma jakieś pytania odnośnie pupilków, wstawiłem Wam taki fajny, krótki poradnik, co, jak, z czym i dlaczego się je właśnie z pupilami. W ogniu na razie cały czas, no niestety wybrałem tą trudniejszą drogę, czyli ze Stompa bezpośrednio na Smokiego. Powiem Wam szczerze, na razie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężko. I co? Na arence jeszcze ostatnie pokażę Wam tutaj nasze runki. Mamy już 206 sekstylionów. Myślę, że u kupca za 6 godzinek będziemy sobie już tutaj złocić albo grasujące potworki, albo wymarzoną toaletę. Tak więc już będziemy tutaj na grubo chcieli sobie dobuścić, że tak powiem, nasze jakże bardzo ważne runy. Zachęcam do brania udziału w konkursie, zostawienia łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Napiszcie też swoją opinię, czy lubicie właśnie takie rankingi, jak sobie dzisiaj zrobiliśmy. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Siemaneczko, żółwik, do następnego.